Uff. Znowu zaszalałem. Firma Invader to jeden z producentów, z którymi nagrywamy nasz sezon. Kulki Invadera sprawdziły nam się już w poprzednim sezonie, a te, które najbardziej były łowne, za chwilkę Wam pokażę. Pop-upy Caryca Katarzyna. Naprawdę trzecie nasze pudełko, czyli dwa zużyliśmy w czasie sezonu. Taki piękny róż i nie dość, że róż, to właśnie to jest róża. Któż z nas nie zna zapachu różanego nadzienia w pączkach? Właśnie Caryca jest czymś takim. Jest to zapach różany, naprawdę sprawdza się nam niesamowicie. Kasia bardzo lubi, ponieważ to też jest Katarzyna, więc Caryca Katarzyna, kulki godne polecenia. Następne kulki, które nam się mocno sprawdziły z pop-upów i nie tylko z pop-upów, to jest Hannibal. Hannibal są to kulki pomarańcza, kryl i pieprz o bardzo takim pomarańczowym kolorze z korkiem w środku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest korek lekko czarny. No i taka nowość, waftersy. W moim przypadku akurat jest to Squid Scopex z dużą bardzo zawartością korka, bardzo potrzebna na naszych wyjazdach. A teraz jedne z kulek, bez których sobie nie wyobrażam krótkich wyjazdów. Od tamtego sezonu naprawdę często goszczą na naszych zestawach, czyli kulki kozackie. A dlaczego kozackie? Bo są kozackie i bardzo łowne. Ale nie tylko. Kulki kozackie w tamtym sezonie wyszły, przynajmniej ja miałem z nimi do czynienia w jednym zapachu, smaku, jak ktoś woli. Od tego końca sezonu, od jesieni są w wielu zapachach. Ja akurat tutaj sobie dorzuciłem nowy zapach Squid Żurawina. Żurawina jest to zapach kulek, które używam od niepamiętnych czasów, od momentu, kiedy łowię, a Squid są naprawdę, jak to się mówi, przekozackie. Bomba niesamowita dla ryb. One uwielbiają zapach Squida. Są to kulki, które się bardzo szybko rozpuszczają. Kulki idealne na krótkie zasiadki, na wyjazdy, kiedy jesteśmy na pół dnia, tylko po południu chcemy sobie łowić. Są to idealne kulki, szybko rozpuszczalne, szybko tracą Swoją objętość, robią się coraz mniejsze i szybko uwalniają wszystkie swoje aromaty, zapachy i zaczynają delikatnie smażyć. Więc naprawdę super kulki na szybkie wyjazdy. Pamiętajcie, chcecie być kozaccy, więc kuleczki kozackie. Kulki Invadera znajdziemy w trzech postaciach, czyli pop-upy. Pop-upy i kulki tonące, tak jak tutaj na przykład Sobieski, są zazwyczaj w dwóch przynajmniej kolorach i w kilku diametrach oraz często znajdują się w środku także dumbbellsy i taki mały dip, żeby jeszcze bardziej je dopalić. Są kulki, tak jak wspomniałem, pop-upy, są kulki haczykowe oraz zanętówki. To, co bym bardzo chciał polecić też dla ludzi łowiących na zbiornikach takich jak rzeki i kanały, są to kulki Monster Crab. W ogóle Monster Crab jest to dla mnie kulka, bez której sobie nie wyobrażam zasiadki na rzece lub kanale, a na takich spędziłem naprawdę kilkanaście lat, więc godne polecenia. Nawet ci, którzy obserwują Carp Trip, wiedzą, że ostatnio właśnie na jednej z zasiadek na wyjeździe na kanał udało mi się złowić pięknego karpia właśnie na Monster Craba Invadera. Więc taka ciekawostka jeszcze, kulki Sobieski w tamtym roku sprawdziły nam się tylko i wyłącznie w białym kolorze, a są biało-czerwone. Nie wiemy dlaczego. Być może kolor zrobił jakieś wrażenie na rybach lub po prostu w tamtym roku królował kolor biały. Więc tak to wygląda. A teraz jedna z nowości, ale ją pokażę już na naszym Instagramie, więc zapraszam na naszego Instagrama. Mam nadzieję, że podobał Wam się materiał. Zapraszam na kolejne. A dzisiaj żegnam się już z Wami. Trzymajcie się, cześć.